Litwini twierdzą, że to był wielki Litwin. Białorusini twierdzą, że to był Białorusin. Ja twierdzę, że to był Polak. Polska wtedy to była Rzeczpospolita wielu narodów. A dobra, które należały do Łyszczyńskich, znajdują się w chwili obecnej na terenie Białorusi, ale na granicy, dokładnie na granicy z Polską i z Ukrainą. Za tym, że był Polakiem, przemawia fakt, że posiadał herb Korczak i że źródła ówczesne nazywają go Polakiem, szlachcicem polskim. No ale był arystokratą, rodzina była bardzo bogata. Ja odwiedzałem te miejsca, gdzie się urodził. To to się składa z czterech wiosek: Łyszczyca, Dobronisz, Astramieczewo. Syn Kazimierz, jako młodszy, został oddany do klasztoru. No ale jak ojciec ustępował ze stanowiska państwowego, no to żeby utrzymać w rodzinie, przeznaczył, że syn obejmie, wobec tego kazał mu wystąpić z zakonu jezuitów, żeby objął to stanowisko. I od tego momentu Łyszczyński już pełnił funkcje świeckie, walczył zbrojnie w obronie Polski przed trzema najazdami, szwedzkim, najazdem Rakoczego z Węgier i najazdem rosyjskim. Walczył pod chorągwią Sapiehy. No a następnie pełnił ważne funkcje państwowe, był wielokrotnie wybierany jako poseł na Sejm, był podsędkiem brzeskim, czyli sędzią I do specjalnych spraw był komisarzem królewskim, komisarzem króla Jana trzeciego Sobieskiego. Jeszcze kim był? No więc był najuczeńszym z Polaków tej epoki. Ja jestem historykiem filozofii, więc powiem, że ja sądzę, że był największym polskim filozofem siedemnastego wieku. Nie ma drugiego takiego myśliciela siedemnastego wieku w Polsce, który mógłby się z nim równać. No więc tu nie ma żadnych wątpliwości, o co toczył się proces, dlatego że to były dwa procesy, najpierw kościelny, potem sejmowy, i zachowały się akta procesu. I to nie tylko w Polsce się zachowały, ale również i w Watykanie są, dlatego że formalnie szlachta uchwaliła zniesienie świętej inkwizycji, więc zostało ogłoszone i we wszystkich podręcznikach historii jest napisane, że w szesnastym wieku, pod koniec szesnastego wieku inkwizycja została zniesiona, ale została e, w dalszym ciągu funkcjonowała, tylko tajna. E, W dalszym ciągu Watykan mianował inkwizytorów i również do procesu Łyszczyńskiego, w procesie Łyszczyńskiego główną rolę odgrywali inkwizytorzy mianowani przez Watykan. Więc proces dotyczył tylko i wyłącznie jednej, jedynej sprawy, mianowicie traktatu ateizmu Łyszczyńskiego. Chodziło o to, że przed Łyszczyńskim najwybitniejszy ateista Vanini to pisał w książce swojej: ateiści uważają, że i tak dalej. A Łyszczyński był pierwszym na świecie, który wydał książkę pod tytułem O nieistnieniu Boga. No, znaczy nie wydał, napisał książkę o nieistnieniu Boga i był pierwszym w Polsce, który, na świecie, który mówił: my ateiści uważamy tak a tak.
Więc, spór, więc cały proces dotyczył tylko tej jednej sprawy. Teraz, dlaczego nie wystarczył sąd kościelny, ale był sąd państwowy, sejmowy? Dlatego, że to był szlachcic i szlachta broniła przywilejów szlacheckich. Chciała no, uwolnić szlachtę od sądów kościelnych. Więc tego dotyczyło nie sprawy ateizmu, tylko sprawy przywilejów szlacheckich bronili. Otóż koniec martyrologią. Męczenników było bardzo wielu. Natomiast takich ludzi wykształconych, takich ludzi e, samodzielnie myślących, takich filozofów jak Łyszczyński, to było bardzo mało. Dlatego e, upamiętnienie Łyszczyńskiego powinno koncentrować się nie na jego męczeństwie, nie na wyroku śmierci, ale na pokazaniu jego wielkości. Jeśli chodzi w związku z tym o to, na jakie upamiętnienie zasługuje Kazimierz Łyszczyński. Czy zasługuje na tablicę? Na pewno. Czy zasługuje na pomnik? Na pewno. Czy zasługuje na to, żeby nazwać ulicę jego imieniem? Oczywiście plac, ulicę, ogród, szkoły, gimnazja, a nawet e, dlaczego by nie, jest tyle tych wyznaniowych uniwersytetów, e, jakaś wyższa uczelnia też mogłaby dostać imię Łyszczyńskiego. Tylko że to są takie, e, takie formy uczczenia symboliczne, a rzeczywiste uczczenie to przede wszystkim szerzyć wiedzę o tym, że w kulturze polskiej był Łyszczyński w jakiś sposób. No, wykorzystać internet. A więc uruchomić w internecie archiwum. Przedstawiłem szczegółowy projekt, żeby tam było wszystko, żeby czytelnik, który się interesuje, znalazł kalendarz życia Łyszczyńskiego, każdy dzień, ile tam dat potrafimy wypełnić w ciągu jego życia, takich dat, w których on był zaangażowany. Dalej Co powinna być ikonografia. Oczywiście autentycznego portretu Łyszczyńskiego nie ma, ale wybitni artyści go malowali. Z polskich, no przede wszystkim Szymon Kobyliński. Dalej, co w tym archiwum powinno być? Pełna bibliografia. Pisano o Łyszczyńskim w piętnastu językach, prawdopodobnie większą, więcej języków, ale mnie udało się znaleźć jedenaście, piętnaście języków, w których pisano o Łyszczyńskim. Yy, Napisano moc prac. Yy, To najwięcej pisano bezpośrednio, kiedy się toczył proces. To wtedy no nawet gazety pisały. To. Jaka gazeta? Znalazłem w gazecie w Paryżu, wychodzącej w Paryżu. To taka gazeta była, gdzie na treść gazety składały się relacje z najważniejszych miast w Europie. Cztery, pięć relacji w każdym numerze i nic więcej. Bo to no, małe słowo, cztery stroniczki liczyły tylko. Więc na pierwszym miejscu wiadomości z Polski, z Warszawy, na drugim miejscu wiadomości z Wiednia, na trzecim z Madrytu. <laughs> Więc w takiej mniej więcej kolejności były. No i to Gazeta Polska. Dalej, co jeszcze było interesujące, że nie zachował się polski protokół z obrad Sejmu, ale zachował się pisany w języku niemieckim. Dlaczego? Bo Gdańsk bardzo się interesował tym, co się dzieje w Polsce, czy przypadkiem nie podejmuje się jakichś uchwał, które godzą w interesy kupców gdańskich. Wobec tego wysłali swojego przedstawiciela z obowiązkiem dokładnego stenogramu. Jemu zawdzięczamy no, wiedzę, co każdego dnia który poseł mówił. Dzięki niemu wiemy, kto głosował jak. Głosowanie nad karą śmierci było imienne i nie wystarczyło powiedzieć tak, tylko jeszcze uzasadnić trzeba było i dodać własne uwagi. No więc <laughs> na przykład Radziejowski, żeby zrobić na złość temu, temu nuncjuszowi papieskiemu, legatowi papieskiemu, to e, powiedział tak, że e, no oczywiście za tę zbrodnię ateizmu to kara śmierci, ale jego dobrach należy pomnik wystawić Łyszczyńskiemu, który będzie po wszystkie czasy ostrzegał, że każdego ateistę spotka taki sam los. No, szkoda, że takiego pomnika nie wystawiono. To był dobry pomysł. Niektórzy biskupi dodawali, jakie tortury, jakie jeszcze męki zadać, a więc żeby oddzielnie rękę spalić, która to była, język odciąć. No, chcieli w ogóle, żeby został spalony żywcem na stosie. Tylko że tu sprawa dotykała przywilejów szlacheckich, dlatego Sejm nie zgodził się. No to poza tym spalenie na stosie w Warszawie groziło pożarem <laughs> Warszawy. Wobec tego e, ścięto go tu toporem, a wywieziono zwłoki i spalono poza Warszawą, a potem przywieziono z powrotem.
Okay.